Hej, witajcie, jestem trzy de exe, a ja witam was w Five Nights at Freddy Security Breach. Tak, już tak dawno chciałam to powiedzieć. E, tak, udało mi się ściągnąć, co dziwo za darmo. I dam wam linka, że, gdzie to pobrać. I co? I bez przedłużania lecimy na imprezkę. Każdy wie, co to jest, ja tylko tutaj testowałem, czy gra działa. New game. Lecimy. Podgłaśniam wam i lecimy!
Ladies and gentlemen, boys and girls, Fazbear Entertainment would like you to put your hands together for the one, the only Freddy Fazbear.
Uwielbiam to. No i zaczynamy grę z Five Nights at Freddy Security Breach. Słuchajcie, i teraz wam jedną rzecz powiem tak. Pomiędzy cutscenkami nie wiem, ile będzie tych e, takich czarnego ekranu, ale wiem, że jak będzie jumpscare, to jest takie trzydzieści sekund trzeba odczekać, e, żeby się odpaliła gra. Znaczy nie na nowo, tylko wiecie, żeby się do, do chodzenia. Ale będziemy musieli chwilę, będziemy musieli czekać, chyba że nie będziemy się dawać aż tak dużo jumpscare'ów robić. No teraz czekamy, aż się odpali gra. W tym czasie możecie mnie zalajkować, zasubskrybować, zakomentować. Wiecie, że ta gra ma aż z pięćdziesiąt sześćdziesiąt giga, więc e, czasami może zacinać, a czasami nie. A czasami może właśnie tak jak teraz wolno chodzić, a czasami może szybko iść. Różnie jest. O.
Starting up. Save mode.
Showtime already?
O.
I am experiencing a malfunction.
Dzień dobry.
The recharge cycle is not complete.
Shh! Will you shut up?
Who said that?
I did! I'm down here.
Down where? I still do not see you.
Okay, listen. You were sleeping, so I opened the stomach hatch and climbed inside.
My stomach hatch? That place is reserved for oversized birthday cakes and piñatas. It is not a safe play area.
Wyjdź z Frediego. O kur...
There you are.
Się wystraszyłem ciebie.
Scanning complete. How odd.
Scanning? Ojeju.
Your guest profile is unknown
Czekajcie. Mm.
to me. Who are you?
O, nie zacinam, dobra.
I... I'm Gregory.
Jestem Gregory.
Gregory. I will notify the main office.
Wiem, że wszystko wam się takie rozmazane.
Connection error.
O, widzicie?
I cannot connect to the main network.
Że takie wszystko rozmazane jest, ale chyba lepiej takie, żeby się nic nie lagowało, niż...
It's her. She cut you off. She's not going to
Albo da, czekajcie, zrobimy tak. Jak to wyjdzie, no to zrobimy tak, o, ale jeśli nie... Uwaga. Tak. Czy będzie zacinać?
let you call for help until she finds me.
Mm,
Who? Who is looking for you? Your mother?
Shh! I hear footsteps!
nie zacina, myślę. Look out window. window.
That is the security guard. She can help.
No, no, I don't trust her.
O, idzie Vanessa.
Why not?
I don't know who she is, but she's trying to get me. Isn't there some other way for you to communicate with me besides talking so loudly?
Ah, take this. It is a novelty Freddy Fazwatch.
Take Fazwatch to Freddy. Ty, dla Freddy'ego się otworzył brzuch. Dobra, bierzemy Fazwatch. Fazwatch to zegarek. Proszę zobaczyć. Mamy mapę, możemy misję, e,
What was that?
I am sending you an encoded message.
wiadomości i kamerę.
A, kliknij tam, żeby sprawdzić.
Hello, Gregory. It is me, Freddy. I will escort you to the main entrance. However, I am unable to leave this room. You should have no problem. There is a button on the wall that will open the door to the back room.
Freddy będzie nam wysyłał tu wiadomości, jak co mamy robić.
I will make it accessible to you now.
Albo jakieś podpowiedzi. Find button. Button. Znajdź button. O, jest. To to? Dobra.
Well done, Gregory.
O.
There is an open-air vent inside the maintenance room. You will have to
Czekaj, ziomuś, daj mi chwilę. Sprawdzę jeszcze jedną rzecz.
climb through the ventilation system and release me from the outside.
Zobaczcie, nie, nie zacina się już.
It, it's pretty dark in there.
Street Skater Superstar.
There is nothing to be scared of.
Dobra. O.
You can do it.
Puść! O, myślałem, że nie puścisz. Tutaj będziemy musieli ładować latarkę. E, to teraz mówi, że przytrzymaj E, żeby zapisać grę. Ale zrymowałem. Dobra, zapisaliśmy grę. Mamy iść tu? Po pudłach? Nie mogę wskoczyć. A mogę. O nie, tylko nie wenty. Lecimy szybcioro.
Your performance was perfect tonight.
Roxy.
Thank you. Your hair is beautiful.
Roxanne Wolf.
Your tail is beautiful. Everyone was watching.
Co tu jest? Nic tu nie ma. Mm. W lewo. Co to? O, to jest pokój Chiki. Tutaj? Interkon.
Ladies and gentlemen, thank you for visiting, and we hope you enjoyed the show. Freddy and the gang are pretty tired, but they'll be back again next week after a few
Wiecie co? Ryzykuję. Patrzcie.
Days of scheduled maintenance. Please make your way to the front of the building, where you will be given
Tak, wiem, intercom. Wiem, że ja powinienem to sobie ustawiać kiedy indziej. A spróbujmy takie coś zrobić. Jak będzie zacinać, to wyłączę.
glasses, a voucher for one free soda refill, and where you will sign a legal disclaimer releasing us of all
Ty, słuchajcie, nie zacina, ale zobaczcie, dalej postacie są takie spikselowane. Audio Controls General Video. A to to! Czekajcie, to zrobię tak. To nie zacinało. I dam na medium. Oho. To nie wiem, czy to by dobre.
liability for anything that might have happened during your visit.
O, i no i teraz jest dobrze.
Have an awesome night, and we'll see you again soon.
Zobaczcie. Dobra. Wiem, że możecie posłuchać, ale ja muszę teraz tu zmniejszyć. No i wszystko mamy zrobione. Oho, lag. No jest. U, ale to duże. Pierwszy raz to gram. Jakby co... Ojej. Nie, nie. Um, options, wideo. Jeśli, jeśli to się nie uda, no to będziemy grać na takim spikselowanym. Pokój Montgomery Gatora jest jakiś w tutaj rozbiorze. Co, co to było? Okej. To jest pokój e, Roxanne Wolf. O, jest. Juhu, tu jestem. Zjedz mnie. Nie? Dobra. Mm, a tu jest pokój Freddy'ego. Witaj, Freddy.
The stupid door won't open.
Oh? You are going to need a photo pass to open the door. Apologies, I assumed you had one already.
Muszę znaleźć gdzieś fotopas.
Well, you should be able to find one at a convenience counter.
O, torba w ogóle mamy. Takie torby trzeba zbierać. Tutaj? Nie, tutaj potrzebujemy back, backstage pass. Dobra, idziemy tu. Jest pre... Jezu, jak on mnie tak straszy, zobaczcie. To patrzcie, tak, a on taki w ciemności. Mam jakiś tu prezent. Ojej. Pizza, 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 pizza. I mamy fotopas.
Good job. Now, please come let me out.
Idziemy po Freddy'ego.
A tu jest ciemno. Czekajcie, czy to to... Aha! Dobra, bo wy... Dobra, nie, to ja muszę tak zrobić. E, będziemy grać na spikselowanym trochę, chyba. Czekajcie, bo to to daje, ta? Ta, teraz jest jaśniej. No dobra.
Way to go, superstar!
Siema, Freddy!
I knew you could do it.
Freddy, ziomuś!
I know how to get you out of here. Climb back into my chest cavity. There is still time, but we must hurry.
Co jest?
If I am spotted, I will certainly be taken back to my room.
Co jest? Dobra, wychodzę.
I will escort you to the main exit through the utility tunnels.
Patrzcie, zamykam mu drzwi.
It is the safest path.
Okay, but you better be careful moving around. I don't want to be crushed and twisted into a meat pretzel.
Wejdź do Freddy'ego. Teraz mamy tą możliwość, że możemy wejść do Freddy'ego. Wejść do Freddy'ego i będziemy mogli się ukraść przed animatronikami, które będą myśleć, że my jesteśmy nie Fred, znaczy nie Gregorim, tylko Freddym. Jesteśmy zwykłym Freddym. I co, mamy tu iść? Ha, widziałem. Chyba. Ciekawe, kiedy spotkamy pierwszego animatronika, który nas będzie atakował. Dobra. Przepraszam widzowie, napiszcie w komentarzach, że może to być złe, ale robię tak, żeby po prostu wam film nie zacinał. O.
Hello, little boy. If you're down here, say something.
She's down here. We have to go back.
Do not worry, Gregory. Even if we are spotted, you are safe with
Czemu tak zacina? Wideo. No dobra, no to nie zacinało jak było tak. Yy, to to może kontrast zrobię sobie tak.
me. She would never suspect we are traveling together. However, we should still do our... I feel you are broken.
I feel...
Don't worry about it. I'm fine.
No, I feel that something is wrong. I am taking you to the first aid station.
There's no time. I'm fine.
Fre jakby co to nie ja idę, to Freddy. Enter First State. O. Vanessa znalazła Freddy'ego.
Freddy, you're supposed to be on lockdown.
Officer Vanessa, I, I do not know how I got here.
Well, you totally blew it tonight, you know. Your system crashed and you ruined the show. Now, parts and services have you on reduced power. They said it's a safety precaution. Just one more thing to deal with.
I apologize.
Okay. Look, we're like fifteen minutes from closing and some kid is sneaking around backstage. If you see anything, notify me immediately. I already alerted the others. Now, go back to your room.
I told you she was after me.
I said nothing. I will keep you safe. Let us go.
Musimy się wracać. Mm. O, teraz... Tekstury coś się bagują. Zobaczcie. Tutaj czy tam? Tu. Mamy się wracać? Czy nie? Coś tu nie pójdę tam, pójdę tu.
Where are we?
O, tu mamy iść.
We are now under the Pizzaplex. These utility tunnels connect all the attractions.
We can go anywhere in the building?
Correct. Fazerblast, Monty Golf, Roxy Raceway. They are all accessible to staff, with high enough clearance, of course. Guests are never allowed down here, but, uh,
Aha, super. Mhm.
this is a special situation.
Dobra, idziemy na górę. Freddy ma mało baterii. Wiecie co, to mnie już powoli wkurza, dlatego jednak robię tak. I robię tak. I tyle. I będzie spikselowane trochę tak. Jeśli Freddy'ego bateria zejdzie do zera, może nas albo zjeść, albo nas może wyrzucić właśnie ze swojego tego.
I am terribly sorry. The recharge cycle had not yet completed when I found you. You must continue without me. I will guide you on your Fazwatch in case you get into any trouble.
Freddy, ładuj się, ładuj się. Freddy, nie znajdziesz.
I don't know if I can do this alone.
Znalazł mnie. Tu mamy kolejną torbę. Find the lobby. Mamy tam iść? Okej. Okay. Zapisujemy grę. On się ładuje. Dobra, idziemy. Idziemy. O!
It's Chica. Maybe I could distract her with something.
E, mogę rozwalić jakieś puszki z farbą albo puszki, żeby zdezorientować animatronikę. Czyli to?
No to, dobra. I teraz tak, em, lewy clear tem mogę kucać. Teraz tak. E, kiedy jestem na niebiesko, jestem niewidzialny. Jestem na żółto, ktoś mnie szuka. Jestem na czerwono, ktoś mnie już widzi i mnie goni. Każdy rozumie? Rozumie. Muszę tędy iść.
This area is off limits.
E, a, dopiero pokazują, jak można biegać. Super. Po prostu ja nie wiedziałem. Chodźmy tu. O, jakiś schowek? Nie wiem. Co to jest? O kurka! Nie, szybko! Tu, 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 biegnij. Oho. Super teraz, no po prostu wyśmienicie. Szybko na górę! Biegnij, ziomuś! Odpalaj dopalacz! Goni nas? O kurka! Szybko! Lag. Nie, teraz nie laguj!
Well done, Gregory.
Ha!
You found a security office. You should be quite safe here.
Dobra, chodźmy.
The doors were designed to keep our highly trained security staff safe in the event of an emergency.
O, tam jest zapis.
As long as the doors stay closed, which they will, as long as there is ample power.
Freddy! The power's only at fifteen percent and they're pounding on the door! How am I gonna get out of here?
Zaraz drzwi się rozładują?
Do not panic. You should see an interface on the security desk. Hold on while I make it accessible to you. There. You can now activate security protocols.
Misja. Find the lobby. Możecie sobie zatrzymać i przepisać. E, znaczy pół i przeczytać. Mapa? Kamery?
Nie mogę nic. Czemu nie mogę? O, jest!
Your Fazwatch is now connected to the security camera system.
Pizzaplex kamery!
Check the map. Those boxes on your minimap are nearby security cameras.
Mogę patrzeć. O, jakie kamery.
When movement is detected by the camera's motion sensors, you should see red alert icons.
Chica chodzi wokół, a Montgomery Gator się dobija do mnie.
Switch between the cameras to find a safe path out of the office and to the main lobby.
A Chica jest znów w śmieci. Dobra, i co mam zrobić? Zaraz się rozładują. Mogę iść. Szybko zapisuj grę. Zapisuj. Dobra, jesteśmy bezpieczni. Powiedz, że ona tu nie przyszła. Okej. Teraz czekajcie. O, ej, gdzie Monty? Montgomery Gator zniknął. Tu Chica idzie. My jesteśmy tu? Nie, my jesteśmy tam. Ona jest tu teraz. To jest to, dobra. Takie półki są, zobaczmy. Czyli to tu, czyli my jesteśmy jednak tu. Ona jest teraz tam, dobra. Łatwo. Jest.
Freddy Fazbear's Mega Pizzaplex is now closed, initiating nighttime protocols.
Wyjście! Nie!
No, no, wait!
I'm still here!
Nie.
Now what am I supposed to do?
How unfortunate, Gregory. You missed your chance. But there is still hope. You should be able to escape when the security doors reopen at six A M Until then, keep moving and try not to draw attention to yourself. If there is another way out, I will help you find it. I promise.
Dobra, ale tym się zajmiemy w kolejnym odcinku, więc w kolejnym odcinku idziemy tam. Po coś, a więc subskrybujcie, komentujcie. Do zobaczenia i cześć. Nara. Nara!